Ahoj kamraci!
Ahoj kamraci!
Witamy serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy jeszcze na Malcie. Niestety dzisiaj również stąd wylatujemy. Dzisiaj chcemy troszeczkę porozmawiać o motywacji, o tym, w jaki sposób nie bać się spełniać swoich marzeń i jak zrobiliśmy to my. Zapraszamy do oglądania odcineczku. Ale zanim zaczniemy oglądać, to koniecznie zostawcie nam łapkę w górę, koniecznie zostawcie nam subskrypcję, jakiś komentarz na zachętę również mile widziany. I co? I lecimy! Spełnianie marzeń. Jakże ważna rzecz w życiu, słuchajcie. Jest to chyba taki, powinien być, priorytet każdego z nas.
To, co ważne, to to, że marzenia się spełnia. One same się nigdy nie spełnią. To, że będziemy tylko marzyć, to niestety do niczego nas nie doprowadzi. Leżąc na kanapie nie osiągniemy celu. No i nie oszukujmy się. Nie będziemy mówić o tym, że są magiczne sposoby na to, żeby, wiecie, pstryk, bo nie każdy wygrywa w to działać.
Netflix i chill to zawsze jakieś zajęcie, no nie? Ale czy to jest koniecznie takie zajęcie, które pozwoliłoby nam w jakiś fajny sposób doświadczać życia i uczyć się czegoś o świecie? Myślę, że nie.
Zdecydowanie nie. Ale też trzeba mieć na to czas. To jest też, żeby zrównoważyć pewne rzeczy.
No tak, regeneracja jest bardzo, bardzo ważna. Ważny punkt numer jeden to jest określić siebie. Określić drogę, którą chcecie, słuchajcie, podążać. My na przykład naszej drogi szukaliśmy długo. W sensie zawsze mniej więcej wiedzieliśmy, co chcemy robić, nie wiedzieliśmy tylko, w jaką stronę jakby pchać ten nasz wózek, co robić, żeby móc spełniać te marzenia tak pełnoetatowo.
Chęci było dużo, gorzej było z czasem. Fundusze zawsze jakiś człowiek zorganizuje, jeżeli chce, bo pa- na pasję się nigdy nie oszczędza na pasji. Także tu jak człowiek ma pasję, to
Jeżeli oczywiście wymaga jakichś tam funduszy. Podróże wymagają pieniędzy. To nie jest tak, jak było, ale sobie fajnie stukam, to nie jest tak, jak było kiedyś, że yy, podróżowanie było tanie, w sensie działał fajnie autostop i tak dalej. No mamy czasy, jakie mamy, też wiadomix, ale tak, ale podróże w tym momencie są bardzo drogie, a tanie bilety już nie są takie tanie.
czasami można coś upolować, ale, ale to i tak z reguły wiąże się to z tym, że jeżeli upolujemy tani lot, to reszta, cała ta otoczka nie jest właśnie tania.
Jest droga, no. Wracając, słuchajcie, spełnianie marzeń. Tak jak już mówiliśmy, trzeba przede wszystkim określić priorytety, no bo nie sztuką jest łapać jakby kilka srok za ogon, bo w pewnym momencie człowiek nie wyrobi i nie będzie wiedział w sumie, czego chce od życia, więc najważniejsze to jest mocno się określić, bo jeżeli mocno się określimy, no to wtedy będzie można skupić się po prostu na tym takim ostatecznym celu i robić wszystko, żeby ten cel osiągnąć.
I też to, co jest moim zdaniem ważne, to nie bójmy się próbować. Bo na przykład jak niektórzy chcą zostać, o niektórzy na przykład chcą spełnić swoje marzenie, jakim jest nurkowanie. I zaczynają nie od tej strony, bo zaczynają od tego, że kupują sprzęt nurkowy, piankę za małą, nie wiem, butle i tak dalej i po tym jak zejdą pierwszy czy drugi raz pod wodę, okazuje się, że to w ogóle nie jest dla nich, więc może najpierw warto zabrać się za taki, takie intro zrobić, tak, wprowadzające, zobaczyć, czy w ogóle to nas skręci i po kilku dopiero razach nurkowania dopiero zacząć w-, zaopatrywać się w sprzęt, który też nie jest tani.
Mm, piankę za małą. Mm. Tego właśnie warto jakby popróbować kilka rzeczy i sprawdzić, co tak naprawdę nas w życiu jara. No bo jeżeli nie macie z góry jakby jakiegoś określonego sposobu na życie, nie wiecie, co chcecie robić, no to wtedy faktycznie warto sprawdzić kilka rzeczy i ustalić.
Aha, okej, dobra, to mnie jara.
I nie patrzmy na to, co jest akurat modne, bo u nas jest taka tendencja, że ludzie idą za modą i nie wiem, teraz jest modne fotografowanie, więc wszyscy kupujemy aparaty, sprzęty i tak dalej, a po pół roku okazuje się, że to leży i się kurzy, tak?
No i szkoda pieniędzy przede wszystkim. Bo też na przykład ludzie wydają strasznie dużo pieniędzy po to, żeby jakby podążać za trendami i robić to, co robią inni, a się okazuje, że wcale ich to jakoś tak nie bardzo rajcuje, nie?
No i to, co ważne, to to, żeby nigdy się nie poddawać. Bo wielu ludzi nas niestety na starcie już przegrywa, bo po miesiącu, dwóch, jak nie widzą efektów swojej pracy, czy, czy, roz-, czy tego, że, że po prostu się nie rozwijają tak, jakby chcieli, to, no to, to, to nic nam się nie uda, jeżeli się poddamy na starcie.
Mm. Że im nie wychodzi.
Zawsze jest tak, że są jakieś przeciwności losu i z nimi się trzeba zmagać, po prostu zmagać i kroczek po kroczku, małymi krokami, ale do przodu.
Mm. Bardzo właśnie ważne jest to, żeby nie zwracać uwagi jakby na to, co gadają inni. Każdy ma prawo żyć swoim życiem i realizować się w tym, co kocha najbardziej, więc podstawą jest to, żeby nie przejmować się też opiniami właśnie, bo czasami opinie potrafią bardzo demotywować, ale to przecież, to, to przecież nie, nie ci ludzie żyją waszym życiem, nie?
Tak samo my nie wejdziemy w ich buty i też jeżeli byśmy się żyli tak jak oni, to wcale nam nie będzie dobrze. Także tutaj jest punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i, i to się na pewno nie zmieni.
A siedzenie mamy twarde teraz, strasznie. Takie krzesła tu są niewygodne.
Mhm. <laughs> Często tłumaczymy się tym, że nie mamy czasu na coś.
No.
A tak naprawdę jak zastanowimy się nad naszym planem dnia, albo bez planu żyjemy, okazuje się, że na przykład poświęcamy godzinę dziennie na to, żeby, nie wiem, oglądać trudne sprawy, tak? Które tak naprawdę <laughs> nic nie wnoszą do naszego życia,
Trudne sprawy.
a w tym czasie moglibyśmy się nauczyć języka. Nie wiem, hiszpański, angielski, niemiecki, jakikolwiek tam komu pasuje i będzie potrzebny w życiu, a nawet nie wiecie, kiedy się może przydać. I poświęcając tą godzinę dziennie, po roku czasu zobaczycie, co się będzie działo. Tylko właśnie tutaj też efekty niestety nie przychodzą od razu. Trzeba trochę czasu na to poświęcić.
Oczywiście pod warunkiem, że przyda wam się do, do realizowania jakby siebie jako człowieka.
Bo, bo my też w tym filmie chcemy jakby pokazać to od swojej strony. Co, co nam się przydaje, co my robimy, jak my działamy. Chcemy, żeby to jakoś tak razem ze sobą korespondowało w tym filmie, więc nie zdziwcie się, jeżeli będziemy mówić dużo takich podróżniczych przykładów, bo właśnie w dużej części opowiadamy też tutaj o sobie, jakby na naszym przykładzie, przykładzie, bo uważamy, że jesteśmy dobrym przykładem, z tego względu, że my właśnie na tą swoją pasję, na ustalenie jej, na realizowanie poświęciliśmy bardzo dużo czasu i nerwów też.
Czy musieliśmy, wielu rzeczy musieliśmy sobie odmówić, tak. Bo no taka jest prawda, że, że nie siedzimy na przykład codziennie przed telewizorem. U nas jak oglądamy Netflixa, to już jest święto. To, co jest bardzo ważne, a czego ja do końca jeszcze się nie nauczyłem, to jest praca z kalendarzem, planowanie.
Uuu, no.
Planowanie działań. No ja niestety mam z tym problem, ale ciągle nad tym pracuję. To naprawdę pomaga, ale mimo to gdzieś mam jeszcze opory.
Wbrew pozorom to jest bardzo ważne, żeby pracować właśnie z kalendarzem, yy, zarówno jeżeli chodzi o pracę, ale też właśnie pasję, bo w momencie, kiedy macie sobie wszystko jakby fajnie rozpisane w tym kalendarzu, czy jakim tam innym zeszycie, to wiecie mniej więcej, które kroki po kolei realizować. Czyli macie jakiś tam taki szkic, powiedzmy, życia yy, i, i stawiacie sobie według tego szkicu kolejne kroki. W sensie nie mogą, mogą w sumie, ale nie muszą one być jakieś takie bardzo, wiecie, że, że, że jesteście na przykład tu, no nie? A wskakujecie sobie gdzieś tam. Tylko że te kroki powinny być takie, jak są na drabince, pod warunkiem, że drabinka ma te wąskie takie schodki, nie? Powolutku każdy z tych kroków rozpisanych realizować i to naprawdę wtedy zobaczycie, kiedy już będziecie na szczycie, jaką długą drogę przebrnęliście. I to też w naszym przypadku tak było, że bardzo, bardzo dużo rzeczy właśnie robiliśmy takimi maciupeńkimi kroczkami w górę. W niektórych miejscach skakaliśmy na głęboką wodę, owszem, ale do niektórych się bardzo długo przygotowywaliśmy. I na przykład dwa, dwa różne przypadki, jeżeli chodzi też o pracę, to też warto powiedzieć, bo żeby zrealizować się właśnie tak w stu procentach w swojej pasji, to czasami trzeba z pewnych rzeczy zrezygnować, no nie? Albo pewne rzeczy poświęcić, żeby można było jakby w pełni wykonywać to, na czym najbardziej nam zależy. I tak w sumie musiało być z naszą pracą. Pracowaliśmy w różnych miejscach, żeby móc spełniać się w tej naszej pasji, takiej podróżniczej właśnie, potrzebowaliśmy zmienić pracę, bo takim naszym największym marzeniem jest, żeby właśnie podróżować pełnoetatowo. I na tym zależało nam właśnie najbardziej. Jesteśmy teraz w takim miejscu, że możemy sobie na to pozwolić, ale pracowaliśmy na to no wiele lat, wiele lat. To, to nie było tak, że przyszło nam to tak o.
Musieliśmy podjąć ryzyko.
Tak, no bo rezygnując z pracy etatowej, no zawsze jest jakieś ryzyko. Czy się uda, nie uda, ale u nas nie było takiej opcji, że w ogóle braliśmy pod uwagę to, że się nie uda.
No zawsze jakoś tak kopaliśmy się wzajemnie po tyłkach, mówiliśmy.
Ej, no dawaj, nie? Do przodu.
Jedno ciągnie drugie, jak nie, to pcha pod górkę i dajemy radę. No. Warto zakładać sobie jakieś ramy czasowe. To też pomaga w działaniu.
Mhm.
Wiecie, nie, że rzucam pracę za trzy dni, tylko na przykład założyć sobie, tak jak w moim przypadku było, założyliśmy, że trzy lata.
W sensie, że w trzy lata Wojtek jakby zrezygnuje z pracy, no nie?
Tak, że zostawię etat i, i przejdę na pracę zdalną. Jeszcze nie wiedziałem, czym się będę zajmował.
Warto właśnie dodać jeszcze w tym momencie, że Wojtek zrezygnował z pracy po dwunastu latach. To nie było tak, że tak jak ja na przykład przerobiłam sobie gdzieś tam w jakichś pracach maksymalnie do dwóch lat, tylko Wojtek pracował w jednym miejscu dwanaście lat, więc to kurde, to naprawdę była taka ciężka, trudna decyzja. To była całkowicie zmiana w ogóle życia i całego tego trybu, jaki Wojtek prowadził. Hardcore.
Założone trzy lata, w dwa lata się udało. Także to też było takie motywacyjne, chociaż jeszcze nie było presji, że to już się zbliża ten koniec czasu, ale to takie motywacyjne, że wiemy, że kurde, miało być do trzech lat, a udało się po dwóch, czyli można to przyspieszyć.
Mm. No wszystko można. Jeżeli bardzo wam na czymś zależy, to naprawdę można wszystko. Tylko trzeba, ja tak też uważam, że warto mieć oparcie jeszcze w osobie, bo wiadomo, że samemu też można wiele osiągnąć, ale momentami może być to ciężkie, jeżeli nie ma się właśnie oparcia w drugiej osobie, która mogłaby właśnie te przysłowiowe kopanie po dupie wykonywać, bo ja to tak lubię to nazywać. I znowu mamy rym. Warto mieć taką osobę, która właśnie będzie motywować, bo i tak też klepać po pleckach, że hi, nawet jak się nie uda, no to hi, <laughs> uda się ziomek, nie?
W ogóle praca zespołowa, stworzenie zespołu to też jest naprawdę, tak się może wydawać, ale tak jak my na przykład spędzamy ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę.
No, serio.
Cały czas. Także tu jeżeli ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać i w ogóle tworzyć tego zespołu, no to pół roku i się zagryziecie, nie?
Pod warunkiem, że chcecie działać w teamie oczywiście. Bo działanie w teamie... Bo na przykład są jakieś tam pary, które każdy lubi się spełniać osobno i my też to w sumie rozumiemy, bo nie każdy musi mieć takie same zajawki, ale właśnie dwójkę, w sensie tak jak my, no nie? Żeby to jakoś razem wszystko połączyć i żeby iść w tym samym kierunku, to jest, uważam, że no sztuka w sumie. My też się docieraliśmy przez wiele lat, ale to jest chyba, to jest chyba pomysł na w ogóle inny odcinek, żeby opowiedzieć wam o naszej relacji. Jeżeli was to ogólnie interesuje, to napiszcie tam, tam w komentarzykach, a my bardzo chętnie opowiemy też o tym, bo jesteśmy ze sobą już teraz będzie leciał jedenasty rok.
Jedenasty.
Bo wiecie, jeżeli ktoś robi to, co kocha, to nie przepracuje ani jednego dnia.
Taka jest prawda.
Mhm.
Bardzo dużym impulsem powinno być to, jeżeli człowiek idzie, idzie do pracy z nastawieniem: o Boże, znowu tam idę, o Boże, znowu muszę to. Wypalenie zawodowe to jest coś strasznego.
Mhm.
Męczarnia taka, wiecie, bo, bo to jest dobra praca, bo to, bo mam pieniążki, to, ale tak naprawdę nie mam życia, więc kwestia jest
O mnie to właśnie też zastanawia, jak na przykład ludzie mówią, że zostaję w tej pracy, bo to jest taka pewna praca i, i nic na pewno tam zaskakującego mnie nie czeka, bo wszystko idzie fajnie, praca jest pewna, pieniądze są pewne, wypłaty są pewne, a znamy wielu ludzi, którzy też byli pewni swojej pracy i swojego stanowiska, ale przyszły czasy, jakie przyszły i no niestety, no, praca się skończyła. Trzeba mieć zawsze plan awaryjny.
gdzieś z tyłu głowy coś musi świtać, że w razie jak nie pójdzie, no to tak, tym bardziej te czasy teraz pokazały, tak?
To gdzieś w którąś stronę pójdę ja.
Bo my też na przykładzie podróżowania mieliśmy niejedne bilety wykupione gdzieś i okazywało się, że Cypr to dwa razy chyba, tak, Paryż dwa razy.
Uuu, no. Uuu, Cypr nam przeszedł. Cypr nam przeszedł, Francja. Jejku, szkoda.
Także no ale my w tym momencie zamiast się załamać, po prostu była szybka akcja, reorganizacja, no i zmiana planów i lecimy gdzie indziej, tak?
Mm.
Czy, czy tak samo nasz słynny niewylot.
Oh no, jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie sobie wejdźcie tutaj, macie naszego Instagrama, koniecznie sobie wklikajcie i przewincie na relacje wyróżnionych na Przypeks dwa tysiące dziewiętnaście.
Bardzo ważne, żeby nie przejmować się rzeczami, na które nie mamy wpływu.
Ja się cały czas uczę tego jeszcze w sumie.
Tak, ostatnie to, to w ogóle to ostatnie dwa lata pokazały nam, że to, że my będziemy tam, wiecie, wściekli na to, że, że coś, ale my tego i tak nie możemy zmienić i szkoda naszych nerwów, siwych włosów i, i innych rzeczy, tak, bo to nam nic nie przynosi pozytywnego, a tak naprawdę to nasz organizm na tym cierpi i nasza mentalność i wszystko, a lepiej pomyśleć o tym, co, co możemy zrobić, żeby było lepiej.
Nie porównujcie się przede wszystkim z kimś innym. To jest też bardzo ważne i na przykład ja się tego uczę e, cały czas. Przez to właśnie ciągłe porównywanie się z innymi bardzo zmęczyło mnie gdzieś życie w tych social mediach. Człowiek powinien skupić się na swoich pasjach przede wszystkim, e, kreować sobie jakąś swoją własną rzeczywistość. Wiadomo, można się i zainspirować kimś, jeżeli ktoś faktycznie robi fajne rzeczy i robi to w dobry sposób, ale są też na przykład twórcy, którzy zniechęcają do pewnych rzeczy. Dlatego bardzo ważne to z taką spokojną głową, czystą głową realizować swoje pasje. Jeżeli otaczacie się jakimś toksycznym otoczeniem, toksycznymi ludźmi, którzy źle wpływają na wasze głowy, no to też uważam, że trzeba takie otoczenie jakby zdezynfekować, nie? To jest bardzo ważne, bo niektórzy ludzie niestety mocno przeszkadzają w tym, żeby kroczyć swoją ścieżką, więc zamiast się nimi przejmować, to lepiej ich Eliminować, oczywiście nie dosłownie. Warto mieć po prostu jakiś cel. Warto wiedzieć, w którą stronę mniej więcej się idzie, bo w moim odczuciu yy, daje to właśnie poczucie jakiegoś takiego spełnienia, że do czegoś dążymy i każdy kolejny kroczek do tego celu przybliża. I to jest takie fajne, tak ja uważam. My na przykład też tak mamy, że to nie jest tak, że mamy jakiś taki plan, wiecie, że okej, idziemy taką prostą drogą i siup, nie? I chlub do wody. Po drodze do tego naszego punktu docelowego próbujemy paru różnych rzeczy, no bo trzeba działać na różnych frontach, ale jeżeli widzimy, że coś nam nie wychodzi, to przedyskutujemy to i stwierdzimy, dobra, no wycofujemy się, bo nie ma to sensu, idziemy po prostu dalej tą, tą drogą, nie?
Nigdy nie palmy za sobą mostów, to na pewno.
No.
Bo nigdy nie wiemy, kiedy w życiu może być właśnie moment, że będziemy musieli wrócić do tego miejsca i
I nie wojować właśnie a propos palenia mostu, nie wojować też z ludźmi. W sensie mogą, tak jak mówiłam, te, ci toksyczni ludzie, yy, można ich usuwać z otoczenia, ale w sposób nieszkodliwy dla obu stron. W sensie, jeżeli ktoś na przykład nam faktycznie działa gdzieś na naszą niekorzyść, na naszą niekorzyść, to można po prostu jakby wyrzucić go z głowy, czy skądkolwiek i nie, nie kontaktować się już, a nie, że toczyć jakieś boje, jakieś bitwy, bo to jest zupełnie w ogóle bez sensu.
to jest strata energii.
Po co to? I w ogóle jeszcze tak z takich luźnych przemyśleń właśnie odnośnie dążenia do celu. Kręcenie wideo daje nam bardzo dużo radości, w sensie, że możemy tak się wyżyć artystycznie yy, i ogólnie być tacy bardziej kreatywni i więcej do Was pogadać, dlatego stwierdziliśmy, że ten rok będzie bardziej pod znakiem YouTube'a, więc będzie nas tu na pewno dużo. Mamy, mamy dużo planów właśnie związanych z naszą pasją. Będąc na Malcie, co też było takie właśnie chyba potrzebne, w sensie, że my tu jesteśmy. Gdyby, gdyby nas tu nie było, pewnie nie ustalilibyśmy pewnej rzeczy. Mianowicie chcemy zrobić w tym roku, no, no takie, podjęliśmy takie wyzwanie w sumie już, bo ustaliliśmy, że coś chcemy zrobić, nie powiemy jeszcze co.
Niespodzianka!
Taką naszą też misją właśnie w tym roku, a propos pasji, jest to, żeby, żeby więcej nagrywać dla Was też. Nie chcemy jakby cały czas przechwalać się na kanale czymś, że coś tam osiągnęliśmy, albo że jesteśmy w tym czy w tamtym miejscu, ale chcemy też przede wszystkim dawać motywację Wam, bo to jest super, w sensie jak jest bardzo dużo uśmiechniętych, szczęśliwych ludzi, a nie jakichś tam mruków i hejterów, nie? Uśmiechem przyciągniecie same dobre zdarzenia, samych dobrych ludzi, pozytywną energię przede wszystkim tym uśmiechem przyciągniecie. Jeżeli po prostu z radością podejdziecie do, do życia i do tego, co Wam się w tym życiu wydarza, to, to będzie też prościej, bo z uśmiechem wszystko jest ogólnie prostsze i życie jest prostsze, i ludzie fajni przychodzą, i, i wszystko to, co było ciemne, zaczyna robić się jasne, jak słoneczko.
Ale jak macie taki wąs.
Chcielibyśmy robić więcej ogólnie takich e, pogawędek, bo, bo chcemy was motywować, no chcemy, żeby było więcej szczęśliwych i spełnionych ludzi na tym świecie, bo na pewno ten świat wtedy będzie bardziej przyjazny I taki mniej problematyczny.
Mniej problematyczny.
Także jeżeli ten film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie nam kciukaska, będzie nam bardzo miło, jeżeli polubicie ten film. Oczywiście zostawcie nam też subskrypcję, prawdopodobnie tutaj z tej strony będzie nasze loguszko, z tej strony będziecie mieć filmy aktualniutkie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ahoj wszystkim!
Hoj!
Trz!